Привет, towarzyszu. Witam cię w wspaniałym poradniku do tej jakże kurwa zacnej gry komputerowej, której jeśli ktoś tę grę lubi, który ma powyżej 100 godzin, to naprawdę jest masochistą. Ja nie lubię, mam 500 godzin, mam dość. Ale gram w to, bo to się już nazywa uzależnienie. Wiesz, o co chodzi? Dobra. Przechodząc do reszty, mamy takie piękne, prawda? Tego nie klikaj nawet tutaj. Słuchaj, jeśli grasz w tą grę, jestem pewien, że po prostu tą opcję masz zablokowaną, jeśli grasz w tą grę i po prostu, kurwa, masz powyżej, kurwa, po prostu grasz w tą grę, to ta opcja powinna być zablokowana, wiesz, o co chodzi? Klikasz jeden gra, dajesz nowy gra i masz do wyboru scenariusze. 1 stycznia, 14 sierpnia, 39. Dajemy najlepiej 36, prawda? Bo masz czas i masz do wyboru kraje z... No masz kraje, które mają po prostu własne drzewko. Oczywiście masz tych krajów do wyboru więcej. Dokładnie masz tyle tych krajów, możesz sobie policzyć, ile ich tam masz, nie? Jeśli kurwa ci się chce. Jeśli policzysz, to powodzenia. A my sobie zgramy Rzeszą Niemiecką, bo się najlepiej chyba gra na początek Rejsiami. Dobra. W momencie, w którym ci się, to teraz masz czas, nie? Słuchaj, teraz masz czas na przygotowanie się psychiczne. Im dłużej ci to się wczytuje, tym lepiej, bo masz więcej czasu na przygotowanie się psychiczne. Im krócej, tym gorzej, ale dobra. Jak już ci się wczytało, no to masz pełne jakieś kurwa rzeczy, które o chuj chodzi, wiesz, o co chodzi? <laughs> No nie wiesz, no bo o chuj chodzi, tak? To jest śmieszne. Masz jakieś tutaj rzeczy, prawda? Zaczniemy od flagi Rzeszy. Teraz ciekawe, że zostanę ban na YouTubie za pokazanie tego pana. Mam nadzieję, że nie. Masz zakładkę polityka, prawa i rząd. Ale tutaj po prostu wybieram sobie kurwa wszystko i ja wiesz, o co chodzi. Jak masz tutaj polityka, to masz duchy narodowe. Duchy narodowe są rzeczy na cały czas, do końca gry w sensie, albo na jakiś okres czasu. No widzisz, dają ci one jakieś bonusy, minusy. Nie masz pojęcia, o chuj kurwa chodzi tutaj. Jakiś plus 25, jakiś plus 5, kurwa, o chuj chodzi. Gdybyś wiedział, jeśli chyba, że wiesz, to To nie wiem co no. No to wiesz, tak, no kurwa. Niektórzy dowódcy też mają bonusy. To masz na przykład przyrost siły politycznej, czyli to jest dokładnie to. I to ci zwiększa tą siłę polityczną o 25%, nie? Wiesz, co chodzi? Umiesz liczyć. Tygodniowe poparcie do wojny oraz modyfikacja SI do współczynnik dywizji. Zjednoczone Królestwo też ma jakieś tam plus 5 siły politycznej, minus 10 koszt doradcy politycznego. Związek Sowiecki też ma dużo minusów. A Roosevelt ma najlepsze, nie lubi Niemiec. Widzisz, a tak to takie kraje mniej ważne, jak Oman nie mają, nie? Arabia Saudyjska nie, taki mniej ważny, nie wiem. Państwo chińskie coś tam ma, kilka sekwencji gówno ma. Komunistyczne Chin, no rozumiesz, o co chodzi, nie? Wiesz, o co chodzi? Masz frakcję, którą możesz ją rozwiązać, jeśli jesteś sam, ale to tam. I masz drzewko, bardzo rozbudowane drzewko Niemiec. Na pewno bardziej rozbudowane jest niż bez DLC. Ja mam wszystkie DLC poza Arms Against Tyranny. <clears throat> I ten, dobra. Drzewko dzieli się na cztery kategorie. Przemysł, lotnictwo, armia, polityka oraz marynarka wodna. Na Rzeszy mamy przemysł, lotnictwo, armia i polityka. Polityka i tutaj też idziesz i tutaj też masz politykę. A to już do wyboru, czy idziesz Adolfem, czy przeciwstawiasz się Adolfowi. I marynarka oczywiście. Zacznijmy od TD. Plan czteroletni możesz wybrać fortyfikacje, tutaj masz. Politykę poniekąd też zagraniczną, jak widzisz, to masz, odtąd się zaczyna polityka zagraniczna. Ojej, tutaj jest polityka zagraniczna. A tu masz do siebie, i tu masz jeszcze tempo budowy infrastruktury, czyli coś fajnego, ale o tym powiem potem. Tempo budowy kolei, czyli to jest coś bardzo fajnego. Dalej to się nie opłaca, wiesz, o co chodzi? Bo to jest gówno. Istny syf, nigdy tego nie idź to. Potem masz autarkię, czyli coś, co jest najważniejsze. Jedno z najważniejszych, jeśli chodzi o przemysł, nie? Czyli tutaj daje ci 6 fabryk wojskowych. Potem powiem, o co chodzi z tymi fabrykami wojskowymi. No i koszty przekształcania i tempo budowy, jak tu widzisz. Teraz jakieś komisariaty, no to chyba wiesz, co to były jakieś komisariaty, nie? A jak nie, to się doedukuj.
Tu masz dalej, jak wchodzisz na, prawda, tą część, to zaczynasz od autarki, która ci tam daje tempo budowy fabryk, nie? Potem masz do rafinerii syntetycznych, czyli on po prostu ci ten surowce syntetyczne daje ci razy 300%, jak widzisz, i plus 2 daje ci jeszcze do każdych rafinerii. I jeszcze masz tutaj coś, co jest bardzo fajne, bo to ci daje 12 fabryk cywilnych. Jeśli zrobisz te oba, to jest to 30 dni tylko, więc to się bardzo opłaca. I jeszcze dodatkowy zespół badawczy. To jest niepotrzebne ci, bo to ci daje tylko technologię jądrową i rakietową, nie? Więc to jest w chuj useless. Bo i tak pewnie to na początku World Conquesta nie będziesz robił. Chyba że będziesz, no to powodzenia. Ci życzę bardzo serdecznie. Wiesz, o co chodzi. Dalej masz lotnictwo, czyli tutaj ci dodaje, zmniejsza doktrynę, zmniejsza koszt doktryny lotniczej. I dodaje ci bazy lotnicze oraz dowódcę lotnictwa. Dalej masz do wyboru taktyczne, czyli to ci po prostu daje premię do pracy i zmniejsza koszt doktryny. To tak samo. Ale to ci daje premię do pracy ciężkich samolotów, czyli potem ci powiem o tym, i samolotów lekkich i średnich. Chyba mi się picie skończyło. Ale masz eskorty dalekiego zasięgu. Czyli to jest kolejna premia do prac, unowocześnienie lotnictwa. To ci też, to większość daje ci, mówię, premię do prac, nie? Tutaj modernizacja niemieckiego lotnictwa masz, tylko tam ci daje szybkość rozwoju, jakaś tam technologię odrzutowe, więc w sumie też useless w chuj. I rozwój lotnictwa morskiego to jest bardzo fajne na Anglię. O, po prostu ci zmniejsza ten premię do prac tych wszystkich, no, wszystkiego. Potem masz unowocześnienie, jeśli chodzi o rozwój samolotów lekkich, jak widzisz. Ale masz unowocześnienie armii, czyli to ci daje, może daje ci dwóch dowódców i zmniejsza koszt doktryny lądowej razy 2. W sensie, że masz dwa razy ten, masz zmniejszony, wiesz, o co chodzi. I doświadczenie armii. Dalej masz traktat z Związkiem, to ci daje jakiś tam mu i Związek Sowietowi oraz tobie jakieś technologie czołgów, w sensie dwa czołgi oraz premię do pracy technologii czołgów. I masz potem dwójkę, czyli to jest premia do pracy czołgów średnich.
Oraz zmniejszasz koszt doktryny. Raz dwa znowu, więc się też opłaca. I potem tu już wchodzisz, tu jest już polityka, nie? Od tu już się zaczyna polityka, od Ribbentropa, jeśli chodzi o to drzewko, więc to jest w sumie cała armia, nie? Dalej jak masz Nadrenię, to masz polityka, nie? To jest Nadrenia, czyli tutaj w Hoju to jest taki obszar, zamiast taki obszar, jaki powinien być. Ale to już chuj. Dalej masz niemiecko-szwedzką umowę handlową, czyli to ci dodaje po prostu ten zasoby, jakie oni mają, gdzie tutaj własne botanie, czyli masz całkiem fajne te zasoby, nie? Pakt antykominternowski w sumie nic za bardzo nie daje, w sensie nic nie zmienia, ale musisz dobrze iść, jeśli idziesz na wojnę z Sowietem. A najlepiej iść na wojnę z Sowietem i masz jeszcze bliskie stosunki z Chinami albo Japonią, nie? W sumie to się bardziej opłaca, bo tu masz jeszcze jakiegoś generała. Też generał, czy ja wiem, czy to się opłaca. Dalej masz Anschluss. Anschluss to ci przejmuje, jak robisz Anschluss, to anektujesz po prostu Austrię bez wojny. Po prostu wchodzisz kurwa do nich, nie? Oni po prostu w sensie sami się przyłączają do Rzeszy Niemieckiej. Potem masz bliskie stosunki z Czechosłowacją albo zażądanie kraju sudeckiego. Bliskie stosunki z Czechosłowacją to są nazwa, mówi sama za siebie, czyli po prostu, nie wiem, może tam jakoś ten do frakcji dojść, no do frakcji może ich potem dojść. Co? Do frakcji może ich potem dołączyć, nie? Albo zażądaj kraju sudeckiego, czyli po prostu to samo co z Anschlussem, nie? Tylko że zamiast całego kraju to najpierw masz po prostu Sudety, nie? Najpierw Sudety masz, a potem przejmujesz całe tutaj, nie? Ja ci to pokażę, jak to wygląda mniej więcej. Jako że jestem zbyt kurwa leniwy, żeby coś tu robić. Masz Anschluss, jak robisz, nie? Robisz Anschluss, przejmujesz Rzeszę, nie? Kurwa ten, tych, nie? Robisz kraj sudecki, przejmujesz Sudety, nie? To ci wszystko zwiększy te napięcie światowe, jak widzisz, 20 napięcia światowego ci zrobiły do Waceli, potem robisz Czechosłowacji i masz do wyboru coś takiego, nie? Jak masz, to jest ile dziwne praktyka, nie? I masz do wyboru słowackie państwo majątkowe, czyli historyk z Węgrami rozbił Czechosłowacji, oni po prostu zabierają tą część, albo ty zabierasz, nie? Myślę, że najlepszy jest Pójście w... Nie, albo to, albo to, nie? No zawsze idę w słowackie państwo marionetkowe, nie? Bo historycznie wiesz, o co chodzi, imersja. Dobra, dalej. Masz rozszerzenia do wschodnich ziem, nie? Czyli po prostu rozszerzenia na polskie kilka ten. Na Gdańsk, Poznań, Katowice i Gdynię. I Kłajpedę dostajesz. Potem masz Słowenia, czyli tu masz Jugosławię i tu masz Grecję jeszcze, nie? Czyli tu jest na Bałkany lecisz. Tak jak domaga się Słowenii, to oni ci oddają Słowenię. Chyba. Albo i nie. O. Albo i nie. Aha. Okej. Dobra, w każdym razie tu masz kolejne wzmocnienie ducha narodowego. Żeby zrobić wzmocnienie ducha narodowego, to musisz, jak widzisz, mieć Paryż i Londyn, nie? I potem jak zrobisz te, jeśli ci się opłaca się w ogóle to robić, nie? Bo to jest w chuj useless, nie? Możesz po prostu się w nich przejechać i zrobić połowę tych i pójść kurwa na Grecję, nie? O, przepraszam. I masz potem wojna. Grę z światową Gdańsk albo wojna. Mhm. Potem masz, po prostu lecisz na ominięcie linii Maginot, to ci dostajesz cele na Holandię, Belgię i Luksemburg. I masz jeszcze operację Weserübung, czyli idziesz na Danię i Norwegię. Potem i wojna z Francją to się w sumie samo robi, nie? Więc to jest tutaj też full useless. To się samo po prostu robi, wojna z Francją. Możesz robić potem na Tannenbaum operację, to masz wojnę ze Szwajcarią i ponowną integrację Luksemburga oraz Alzacji i Lotaryngii, nie? Czyli to po prostu są twoje core state, więc dostajesz z tego ponownie fajny manpower. Fajno, trochę manpowera jest zawsze, nie? Wiesz, o co chodzi. I jeszcze jak idziesz na przezbrojenie marynarki, to chuj, usunąłem tamto, dobra, ogarniesz potem. Przezbrojenie marynarki to po prostu ci doda jakieś tam stocznie, bonusy do marynarki, do budowy itp. Dalej. <clears throat> Jak cele narodowe już są zrobione, to masz potem coś takiego jak tereny okupowane.
Masz tutaj tego typu rzeczy, jak no garnizony, jakie tu mają być dywizje, najlepiej, najbardziej się opłaca albo Schnelle Division, nie wiem, Schnelle Division. W każdym razie kawalerię jakąś, na początku jak idziesz kawalerię brigady, coś tego nie zrobisz chyba, to Schnelle Division jak chcesz potem. Nawet nie wiem, skąd ja to mam, ale dobra. Okej, już wiem. I poddanych jeszcze masz, tak jak masz poddani takie jak sytuacja jest twoim protektoratem, ja? Czyli po prostu papetem. To masz zmianę poziomu autonomii oraz zmianę poziomu autonomii na wyższą lub niższą, nie? Jak będziesz szedł na niższą zmianę autonomii, to będziesz mógł prędzej czy później zaanektować to państwo, a jeśli państwo idzie na zwiększa siłę autonomii, to po prostu możesz stać się prędzej czy później wolnym, nie? Państwem. Chyba że po prostu doprowadzi do tego, że z nie będzie, nie? Wiesz, o co chodzi. Dalej masz prawa i rząd, zakładkę, nie? I masz tutaj z poborem, nie? Czy masz tutaj po prostu ludność ludzi, którzy mogą wejść, przyjść do armii, nie? Ale prędzej czy później od pewnego poboru, jak widzicie, zaczynają jakieś minusy, takie jak czas szkolenia armii plus 10%, a tutaj to no już całkiem spore minusy, nie? Jak tempo budowy fabryk, moc przerobowa fabryk i wydajność stoczni. No. Kurwa, już nie mówię na braku selekcji, tam w ogóle, nie? Przejebana sprawa. Dalej, ograniczony, jak masz eksport, nie? Tutaj masz <clears throat> i surowce, jakie mają iść na rynek, czyli to, co będziesz miał w handlu, jak mogą ci surowce iść do innych krajów. Jak pójdziesz na wolny handel, to każdy będzie mógł z tobą praktycznie handlować, ale też masz bo plusy jakieś, nie? Jak tempo budowy, ten szybkość rozwoju, etc. No. Następnie masz częściową mobilizację jakąkolwiek, nie? Prawo gospodarcze, nie? Prawo gospodarcze to jest po prostu ile consumer goodsów, czyli dóbr konsumpcyjnych będzie używane, nie? Wiesz, o co chodzi?
W każdym razie, no. Jak tutaj masz consumer goods 25%, nie? Czyli to będzie po prostu jakoś to trochę tych fabryk, nie wiesz, o co chodzi? Po prostu consumer goods to ile fabryk będzie mogło, jak tutaj masz ten dobry consumer 12 fabryk, nie? Rozumiesz. Dalej masz doradcę politycznego, trzech doradców politycznych możesz mieć, nie? <clears throat> Masz tutaj od politycznego, w sensie, że jaka ma być u siebie partia, w sensie co będzie miał boosty, jak tutaj masz czekaj, na przykład dla przykładu Goebbelsa, nie? Poparcie dla faszystów dzień plus 10%, nie? Czyli dziennie będzie NSDAP miało wyższe poparcie, nie? A jak masz na przykład Alfreda Hugenberga, nie? Hugenberga, to masz po prostu wsparcie dla neutralnych, dla demokratów i komunistów, tak jest, nie? Oraz masz od innych rzeczy, takie jak Heinrich Himmler, nie za niezbędne zasoby ludzkie, etc. Wiesz, o co chodzi. Niezbędne zasoby ludzkie, czyli po prostu z krajów okupowanych, na których masz po prostu jakieś siły, to są po prostu twoje core state, nie? Czyli jak masz teraz Austria, to są twoje core state, dostajesz z tego pełny manpower, jakby to było twoje państwo, jakbyś to był ty, nie? Jeszcze do tego masz manpower 0. I good. Dalej masz projektantów i koncern przemysłowy. Projektantów to po prostu masz bonusy do projektantów czołgów, masz bonusy do różnych czołgów, różne bonusy do czołgów, takie jak opancerzenie, niezawodność czy maksymalna szybkość. Projektantów czołgów masz jakieś tam opancerzenie, czy też, nie wiem, widoczność okrętów nawodnych, maksymalną szybkość, etc. Nie? Projektantów samolotów, no też ci daje bonusy do różnych samolotów. W tym przypadku masz do myśliwców, wsparcia bliskiego, bombowców morskich, bombowców strategicznych i ciężkich myśliwców taktycznych, bombowców, nie? Ci wszystko daje jakieś tam bonusy, niezawodność, tu masz bombardowanie strategiczne, etc., nie? Wszystko sobie ogarniesz, chociaż to w ogóle to jest też nie jest zbyt potrzebne, nie? Dalej jak masz szybkość rozwoju artylerii, znaczy projektanta wyposażenia, to masz Do artylerii, broń wyposażenia oraz motoryzacji tu masz oraz koncern przemysłowy, czyli szybkość przemysłu, albo nad pracy nad badań nad surowcami syntetycznymi, jak tu masz przemysł oraz elektroniki. Każde państwo ma inne TT, na przykład teraz zamienię w Polskę. No to zobaczysz, że oni tu mają inne, nie? Masz niezawodność na przykład, rozwój marynarki, proszę bardzo, nie? Jak masz koncerny, to masz szybkość przemysłu, elektroniki, nie? Po prostu, rozumiesz, wszystko jest po prostu inne, nie? A wrócę na Niemca. I jeszcze masz teoretyka, który ci daje, tak samo jak miałeś tutaj, na przykład nowocześnienie armii, to ci daje też zmniejsza koszt doktryn na cały czas, albo jakiś tam ci bonus daje też, nie? Tutaj masz zmniejsza koszty doktryny oraz masz jeszcze maksymalną szybkość, nie? Więc to się fajnie opłaca. Heinza Guderiana. A tu masz też szybkość rozwoju programu jądrowego, więc no, tu masz marynarkę, lotnictwo oraz wojsko. A dalej jak masz dowódcę armii, to po prostu dowódca armii ci daje bonusy, jeśli chodzi o właśnie armię, nie? Ci możesz mieć bonus do ataku, obrony, każdy daje przyrost doświadczenia armii codziennie, nie? Plus 0,3. Ale nie każdy ci daje to samo, nie? Czyli jak masz Becka, Ludwiga, plus 8 zorganizowania armii, nie? Czyli zorganizowanie armii to jest po prostu ich zdrowie, nie? Z tego co pamiętam, nie wiem, demencja, karność armii to czas szkolenia armii ci zmniejsza. No i szybkość armii, nie? Czyli po prostu jaką prędkością będą się twoje wojska poruszały. Tu masz po prostu ataki na przykład jak masz Karla Dönitza, masz skuteczność ataków na konwoje albo atak okrętu. No, bonusy do okrętu liniowego, nie? Wiesz co chodzi. Ale jak masz dowódcę <clears throat> lotnictwa, to dowódca lotnictwa będzie ci dawał jakiś tam, nie wiem, jak masz orła, masz na przykład Alberta Kesselringa, nie? To on ci daje same bonusy do doświadczenia, nie? Plus 10% i 0,3% codziennie, nie? Więc to jest dobre, jak idziesz na doktrynę, nie? Hermann Göring na przykład jest chyba moim zdaniem najlepszym, albo drugim najlepszym. Najlepszym jest chyba Rifler Graham, który daje ci karę za, zmniejsza ci karę za złą pogodę, nie? Ale on daje dominację powietrzną, jeśli masz mniej tych myśliwców, nie? To się opłaca fajnie. I jeszcze masz najwyższe dowództwo, czyli tu masz po prostu to ci daje ci bonusy do danych tych, nie? Też możesz mieć trzy tak samo jak doradcy politycznego, nie? Masz na przykład piechotę, to ci zwiększa ataki obrony piechoty, nie? Logistyka to jest zmęczenie armii, czyli jakie będą mieć attrition, nie? Masz przygotowanie armii, to jest reorganizacja dywizji. Z kolei broń masz, broń pancerną, masz atak i obronę do dywizji pancernej. I tak dalej, sam sobie to ogarniesz, nie? Myślę, że no ten 24 minuty to jeszcze mogę się decyzjami zająć. A zatem Weksle Mefo. Weksle Mefo to dają ci takie fajne bonusy, zobacz jeszcze tutaj, nie? Jak tempo budowy, nie? Tempo budowy to jest chyba wszystko, nie? Nie no, to jest chyba wszystko. Do wszystkiego masz tempo, prawie wszystkiego masz tempo budowy, więc się bardzo opłaca Weksle Mefo mieć. Utrzymać się. Potem masz jakieś wrota Europy, to w sumie nie wiem, co ci dodaje za bardzo. Użyję tego, zobaczymy, co się stanie. Dalej masz działania propagandowe, nie? Czyli tu masz zwiększy ci poparcie wojny, jak masz plus 5 i plus 10, ale też masz jakieś tam wymagania, nie? Dalej masz działania polityczne, czyli to, co ci nie mówiłem. To po prostu mówię, to jest podobnie jak przy doradcy politycznym. Takim monarchistycznym, potem to prasowe, nie? Jak to ci daje codziennie wsparcie dla neutralnych, tylko tutaj możesz zrobić akcję antykomunistyczną, na przykład która będzie po prostu zmniejszać poparcie dla komunistów, ci pozycję i stabilizację ci zwiększać, więc no i masz jeszcze legalizację, czyli całkowite usunięcie, nie? Tej partii. I jeszcze masz poprawę pracy robotniczej, to ci usuwa do wszystkiego, a to ci jeszcze to ci zmniejsza poparcie dla każdej innej tej, dla każdej innej partii, tylko dla twojej partii zwiększa. Jeszcze masz poprawę pracy robotników, które ci tam daje consumer goodsy, zwiększa ci, ale stabilizację tygodniową ci daje, nie? Więc to się nie opłaca. I jeszcze wpływy ze projekty specjalne na przykład, jak masz, jak przejmiesz na przykład, dam sobie, anektujesz Francję, to masz likwidację Maginota, nie? Czyli to po prostu usuwa ci bunkry z Maginota chyba. Zobaczymy. Bo nie wiem, mi się wydaje, nie? Że to tak robiłem. <laughs> Jeśli mam być szczery, nie, to ja tego nigdy nie robiłem, więc tak samo jest z zbudową czechosłowackich fortów, nie? To się usuwa oczywiście fabryki cywilne 5 i 3, jak widzisz, i potem masz jeszcze ogłoszenie większej Rzeszy, nie? Czyli Masz jakieś wymagania, czy musisz podbić Leningrad i Stalingrad? Teraz sobie zobaczymy, nie? O co chodzi. To w sumie ci to nic nie daje, nie zmienia w sensie za bardzo, nie? Się nic nie zmienia. To ci daje core state chyba tylko na to, nie? Tak? To ci daje core state? Nie, to ci nie daje core'ów nawet, więc się wkurzysz trochę. No ale masz większą Rzeszę Niemiecką, fajna nazwa. A do tego Berlin się nazywa Berlin. Jeszcze myślę, że uda mi się zrobić 3 minuty nic nie dużo jeszcze. To agencja jeszcze, ale chyba. Jest to, że mi się w sumie kurwa tak szczerze nie chce, nie? Więc. Ale zawsze się bardzo chce to nagrywać, bo to jest bardzo fascynujące, jak ta gra może zrobić kurwa w konia.